Straszne to jest, po prostu. <laughs> Nie wiem, jak wam to skomentować, bo ta gra mi ledwo chodzi już. Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie. Siemańsko, moi drodzy, nadchodzą bardzo ciężkie czasy. I, e, Chińska Republika Ludowa i chiński blok defensywny właśnie zamierza zmierzyć się one v one versus NATO. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ukraina, pięćdziesiąt pięć dni, lotnictwo rozdysponowane, dywizje porekrutowane. Jeszcze, zobaczcie, dodatkowe dwieście trzydzieści sześć dywizji wystawiam. Troszeczkę się do tego przygotowałem. Get ready, boys. Boom. Ustawiliśmy trzysta dziewięćdziesiąt dywizji garnizonowych, które garnizonują całe Indie, e, całą Japonię. Boże, aż laguje gra. E, wysepki i mam nadzieję, że one po prostu utrzymają, bo aż mi gra laguje, jak na nie najeżdżam, to przepraszam. No i mamy trochę dywizji pancernych. Miejmy nadzieję, że coś z tego będzie, że coś uda się tu zrobić, bo to będzie NATO versus my, dosłownie, nie? Dodatkowo wystawiłem jeszcze, moi drodzy, zobaczcie, dziesięć tysięcy samolotów i samolotów myśliwców, i samolotów bliskiego wsparcia. Pyk. Wszystko ląduje mojego głównego teraz dowódcy, jeżeli chodzi o siły pancerne, no bo tamten chyba sobie nie da rady tego pomieścić, chociaż... O, dał radę, dobra. Moi drodzy, musimy. Całe Chiny i cały świat patrzą na nas. Towarzysze, bracia i siostry z komentarzy, musimy postawić się, moi drodzy, natowskich agresjom. Wyzwolimy Ukrainę i resztę krajów, oczywiście anektując je i, i tak dalej, ale ja nie pozwolę, żeby Polska i polscy obywatele byli oszukiwani przez NATO, że ktoś im pomoże i tak dalej. To jest naprawdę śmiechu warte. I teraz udowodnimy, że zwyciężymy. Jeżeli przegram, to będzie lipa trochę. Teraz, moi drodzy, zabieram dywizję Chinese Rajowi. sto siedemdziesiąt cztery Divisions. Przydzielam pana Feng Shui. sto czterdzieści osiem dywizji właśnie będzie broniło Skandynawii do upadłego. Dobra, moi drodzy, niech się zacznie piekło. Wzywamy wszystkich. Boom, wystrzeliło. Czy Ukraina wzywa wszystkich jako sojusz defensywny? Dokładnie tak. Sami się boją walczyć. Ja teraz będę czekał pół godziny, jak się powzywają teraz całe na... O, zaczynamy. To mi się podoba. Świetnie. Dobra, co z Litwą, Łotwą, Estonią? Ja, Litwa, Łotwa, Estonia, halo. Na początku rozpoczniemy stratę jednostek indyjskich, czyli rozpoczniemy praktycznie dziki, szarańczy push przez tutaj Finlandię, jeżeli przyjmie oczywiście. Dobra, nareszcie to wygląda solidnie i nareszcie moje dywizje są przygotowane. Moja chińska potężna armia. Moje siły pancerne mają tragiczną organizację w tym miejscu, ale będziecie musieli użyć, zostaniecie użyci jako po prostu przebijanka. I mam tylko nadzieję, że którędyś nam się uda. Postawiłem tutaj dziesięć, tu jest naprawdę tyle lotnictwa, że tego się nie da ogarnąć. W sensie muszę mieć dominację w powietrzu. Ja nie wiem, jak na Ukrainie przegrywam. Czajcie, tu są, się biją dziesiątki tysięcy samolotów o dominację powietrzną na Ukrainie. Śmieszne to jest. Bomby spadają na Warszawę, pięknie. Ale widzicie, moi drodzy, chyba jednak, patrzcie, oni nie przyjęli wezwania, nie? Śmieszne to jest. Yy, chyba jednak zostaniemy rozgromieni tutaj. Z tego co widzę, wjechali na Krym. Gra już ledwo chodzi. O Jezus, chyba nic, nic nie zwyciężymy. Teraz puszczamy nasze siły pancerne <laughs> Lecz niestety zostajemy powaleni. Oj, oj, oj. Ej, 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 dobrze idzie. Przebij się chociaż w jednej prowincji i to będzie świetnie. No i moi drodzy, chyba NATO nas zje, wiecie? Ja tak, o Jezus, ja nie obstawiłem Georgii. Boże, Rosjo, a ty powiedz mi, po co ty masz wojsko? Ruscy, po co, po jakiego, po co wam w ogóle wojsko? Jeżeli nie umiecie tego obstawić, tak bez kapy się pytam, nie? Po co wam armia? Po co wam wojsko? Tylko mi attrition robicie w sumie. Ci to dalej nie, w ogóle śmiechu warte. Dobra, wiecie co, ja tutaj idę tutaj metodą na straty, bo tutaj inaczej tego zrobić nie mogę. No naprawdę nie mogę. I liczę tylko na to, że moje lotnictwo w pewnym momencie zdobędzie na tyle dominacji, że po prostu sobie da radę. A lotnictwo mamy mocno rozbujane, bo produkujemy, moi drodzy, po trzydzieści myśliwców dziennie. Ja tutaj jeszcze dodam multirolka i Gen trzy ataka i spróbuję tutaj wstrzelić po prostu resztę fabryk. I lotnictwo jest tutaj najważniejsze w tym konflikcie, ale z tego co widzę, to w niektórych prowincjach mamy zielono, w niektórych prowincjach mamy czerwono. No idąc lorowo, to musielibyśmy się cieszyć, gdyby było czerwono. Ale czterdzieści dywizji niech lepiej już wjeżdża, bo ty chłopie nie masz na co czekać. Spacyfikuj tą Gruzję. Finlandii muszę wypowiedzieć wojnę osobno, co jest śmieszne dla mnie oczywiście, bo tam stoi sto czterdzieści dywizji czekających, żeby zmieść z powierzchni ziemi wszystko. Nawet zaczynamy się przebijać. Nawet zaczyna się tutaj, tutaj w tym miejscu coś dziać. Boże, ja zapomniałem o nich, prawda? A nie, oni biorą udział w wojnie. Japonia ma okręty, ma dywizję, mam nadzieję, że się wybronisz, Japonio. osiemnaście dywizji masz. Boże, ta gra już mi ledwo chodzi, moi drodzy. Ale zrobię to dla was. Jesteśmy dosłownie chwilę w wojnie, moi drodzy. Gruzja tutaj, tak zwana, ja potocznie nazywam ją Georgią, raczej będzie siadać bez problemu. Tutaj na Ukrainie zdobywamy jakiekolwiek ziemię, ale tu mamy takie straty, że my się bijemy chwilę, już mamy sto tysięcy broni na minus, więc ja jestem święcie przekonany, że po prostu tego nie ogarniemy. To będzie nie do ogarnięcia dla nas. Wycofam trochę fabryk z broni. Eee, już nie mam z czego ucinać fabryk, tak bez żartów. Najlepiej to było, gdybym przestał handlować aktualnie i sprowadzał z Russian Socialist Republic stal i chrom też od Rusków, żeby nie tracić konwoi i war supportu. No i powiem wam tak, że my stratami idziemy do przodu. W sensie tutaj dzięki stratom praktycznie się ruszamy. Bomby atomowe spadają, ja ich nawet nie używam. W powietrzu nad Ukrainą zaczynamy coś tam działać, ale straty są ogromne. To jest daily lost, nie? Tragedia, ale udaje nam się wygrać, raz udaje nam się przegrać, coś tu się dzieje. Najważniejsze jest to, żeby ruska armia dojechała do granicy z Turcją i żebyśmy po prostu tam stanęli, nie? Dobra, czekajcie, bo ja raka dostanę dosłownie zaraz od tego. Cała armia idzie powstrzymać Amerykańców i Francuzów i wszystkich. Bronicie tego przesmyku, się stąd nie ruszacie. Wy bronicie tego przesmyku i się stąd nie ruszacie. Go. A wy już możecie jechać. Musimy to uratować, bo ja nie mam czego cofnąć. Zobaczcie, ja jak zrobię wyłom, to to jest jeden wyłom na milion. Ja muszę eksploitować ten wyłom jak tylko mogę, bo inaczej nie dam rady. Jesteśmy w Polsce. Boże, weszliśmy jedną prowincję do Polski, jesteśmy prowincją od Warszawy. Ajajaj, dominacja jest przepiękna, moi drodzy. Dominacja jest naprawdę piękna, ale czy nam się to uda, to nie wiem. Boże, chroń Chiny, chroń P R C. Gdyby nam się tutaj udało wejść, Boże, i gdybyście to przebili jakimś cudem, to by było prześwietnie.
Ruszaj, towarzyszu. Myśmy okrążyli praktycznie główną armię ukraińską tutaj sojuszniczą. To jest jedyna chyba prowincja, na której mogę osiągnąć coś takiego. Taki wyłom, więc wybaczcie, że spróbuję, ale no musi to wyjść. Nie wiem, czemu tak w ogóle długo walczymy, mając dominację. Przecież nasze samoloty powinny to robić taką sieczkę, że to jest jasny gwint. O Jezu, dobra, zostali wsparcie. To ty lecisz aż tu. Dobra, nie jest źle. W Polsce też nie ma tragedii, można powiedzieć. Polska się nawet trzyma. Litwa, Łotwa, Estonia, no tutaj trochę położeni. Najbardziej mnie irytuje Finlandia, bo ja tutaj bym wjechał naprawdę z buta, ale nie da się. Eee, no i tu jesteśmy dosyć ustawieni. Dobra, tych tutaj Amerykańców to mi się wydaje, że bez żadnego problemu tutaj zostaną zniszczeni, bo to jakieś pojedyncze dywizje, czy tam francuskie, czy amerykańskie, to luzik. Jestem dumny, że doszliśmy już pod Warszawę. Naprawdę. Ja myślałem, że po prostu odpalę plan i padam. Ale z tego co widzę, to jeszcze żyjemy. Jesteśmy cały czas na limicie, bo mamy trzynaście procent. Wrzucam extensive, wiecie? Wrzucam extensa, cztery procent manpowera niech będzie na przyszłość. No i powiem wam, że ja tutaj nic zbytnio nie mam jak wam pokazać, bo to jest bardziej będzie pokaz slajdów niż jakakolwiek wojna, nie? Taki jest Modern Day w dwa tysiące trzynastym, gdy grasz od dwa ka dziesięć, ale jest w porządku, można powiedzieć. Wiecie co? Zrobił mi się cel na Finów. No i teraz po dymkach możecie zobaczyć, no to fajnie wygląda, to dobrze idzie. Ja czuję, że to mogę wygrać, ale teraz muszę w Finów wjechać na ostrej bombie, bo Finowie nie chcą w ogóle dołączyć do jakichś tych. Okej, dobra. I teraz będziemy starali się wjechać na full YOLO Swag cztery dwa zero Blaze, wiesz o co chodzi, do Finlandii i dojechać, spróbujemy dojechać aż do Hiszp- Boże, do, do Szwecji, nie? Tutaj widzę, że naprawdę exploit poszedł świetne przełamanie frontu. Wawka jest już właściwie to już jest nasza. Gdybym miał bombowce, to doszedł. Republic of Austria, o Jezus. pięćset milionów ludzi teraz dochodzi do NATO. Nie sądzę, żeby to robiło jakikolwiek problem. Cypr dołączył? Dlaczego? O Jezus. O Boże, zapomniałem o Afganistanie, wiecie? Trochę, trochę śmiechu wart, ale jednak o nim zapomniałem. A jednostek znowu nie chcę wycofywać z frontu, no bo to nie ma sensu, więc chyba będę musiał jakoś przeboleć ten Afganistan. Chociaż, daj, czekaj. Tutaj mamy jeszcze Kimiego, który dał nam dziesięć dywizji. O, już mam trzydzieści jeden, świetnie. No i Kimi, będziesz tutaj wjeżdżał, stary. Dostaniesz jakiegoś byle jakiego marszałka, proszę bardzo, i jedź. A w Europie wygląda to spoko. Ty, Polskę praktycznie rozpruliśmy, kraje bałtyckie to jest już praktycznie przeszłość. Dobrze poszło. E, Finlandia powinna zostać prędzej czy później rozpruta. Tylko że pamiętajcie, że tutaj nie będzie zbytnio dużych yy, zwycięstw, no bo tutaj atakuje same wojsko indyjskie. Tutaj atakuje nasze wojsko. Krym zostaje powoli odbijany. Powoli, bo powoli, ale go odbijemy. No i dobrze to wygląda. Jeszcze tylko, moi drodzy, Poznań, Berlin, Paryż i uznaję to za zwycięstwo. Powiem wam, że powietrznie, od strony powietrznej też to wygląda znakomicie. Fakt, że potraciliśmy na pewno tysiące samolotów. Litwa kapituluje, proszę bardzo, ale bardzo mi się podoba to, że w ogóle ominęliśmy Ukrainę i Polska okazała się tutaj w ogóle najsłabszym członkiem NATO, bo przepuściła wszystko, nie? Tutaj posiłków nie dostali. Sądzę, że naprawdę mam realne szanse na wygranie tej kampanii, nie? Realne szanse są. Proszę zobaczyć, tutaj pięćdziesiąt dywizji na plecach w ogóle. A te Indie to tutaj się będą wypalać <laughs> cały czas w Finlandii. Patrzcie, już odbijamy rosyjski Kaliningrad. No teraz w sumie radziecki, można powiedzieć. Pyk, pyk, pyk. Jednostki NATO wyczerpane maksymalnie. Moje dywizje też.
Zobaczmy w ogóle, czekajcie, rzucę okiem w ogóle na straty, niech chłopy walczą. Największe straty w wojnie poniosły Niemcy. Ja straciłem już trzy miliony ludzi, oni stracili dziewięćset tysięcy. U S A mało, mało, Ukraina prawie pada. Ale patrzcie, żeby była konferencja, muszę podbić Niemcy, U S A, Francję. Ojeju. Dobra, moi drodzy, udało się, Ukraińcy kapitulują. Nasz morderczy push trwa cały czas, praktycznie wjeżdżamy. E, powiem wam tak, Hearts of Iron to jest bardzo wyjątkowa gra i jeżeli ja bym teraz zatrzymał push, żeby się przeorganizować, e, to prawdopodobnie bym stanął. Stanął i się zablokował, ale jeżeli to leci cały czas permanentnie przed siebie, to niech już leci. E, nie zatrzymujmy tego. E, tutaj trzeba dobić... E, o Boże, oni tu nie mają portu. Ojejku, to jest przepiękne. Oni tu kompletnie nie mają porcików. Boże, jak ja się cieszę. To będzie, to będzie zniszczone. Połowa armii, druga połowa, no wiecie co? Powiem tak, tu może być problem w Rumunii, tu może być problem na Węgrzech, ale bijemy wszystkich e, porówno. <laughs> Nie wiem, ja naprawdę nie wiem, co z tym odcinkiem będzie. Ja nie wiem, jak ja to zmontuję, moi drodzy. Naprawdę nie mam pojęcia. Zobaczymy, co się stanie. Tutaj próbują mi się cały czas desantować, a to na Hongkongu, a to na Makao, ale my tutaj ustawiliśmy taką obronę, że oni nie mają żadnych szans tutaj wjechać. Tak serio, serio, to chłopy są permanentnie bez szans, nie? Permanentne pchanko tutaj nie wyjdzie. Tutaj U S A coś kombinuje, widzicie, próbuje się zdesantować. Naprawdę dzięki Bogu, że, że tutaj obstawiłem defensywę, bo już by było po Japonii, e, tak szczerze. No tutaj mamy, wiecie, permanentne pchanko V dwa. Tutaj nareszcie coś się zaczyna powoli ruszać. Zobaczmy straty w wojnie. trzy i pół miliona. E, to spoko nawet. Na każdy centymetr ziemi płacimy sto tysięcy w manpowerze, więc takim sposobem powinienem dojechać do Waszyngtonu. Tu się robi problem, bo się zaczynają rzeki. Problem też się robi w tym, że ja nie mam bombowców. Ni w ząb. O Jezus, to będzie time changer. Mam bombowce strategiczne. Czekaj, czy ja będę miał sto bombowców strategicznych? Powiedz mi, że tak. Patrzcie, jak to się powoli ładuje w ogóle, lol. Stuwa, okej. I teraz dajemy tutaj na to. Dobra. Kiedy ty to uzupełnisz? Mam nadzieję, że jakoś prędko. I wiecie co? Mogę, nie mogę zrzucać nuklearnek. Why? At least eighty-five procent of air superiority. Czyli tutaj nie mamy dominacji powietrznej. Jak to? Jak to nad Polską nie mam dominacji powietrznej, żeby wrzucić atomówkę? Co? Ej, tutaj już mogę. What the... Sorry, tak mi ta gra laguje, że nie jestem w stanie... Zrzuć tu atomicę. Rzuć tu, zrzuć tu. Dobra. W Polsce powinno się jasno zrobić za chwilę. Oj, zrobiło się, dobra. Miejmy nadzieję, że teraz sobie poradzimy. Dobra, tutaj udało nam się rozgromić Afgan. Te trzydzieści jeden dywizji oddaję, dosłownie. Chociaż tutaj próbują się desantować, ale to luz. Ja je przyłączę do tych garnizonówek. Niech sobie tutaj chłopaki latają z garnizonówkami. Finlandia siadła, Szwecja też została wezwana, niestety. Niestety ta linia frontu tego pana jest... A, dobra, jest, dobra. No dobra, Finlandia zaraz siądzie. Taki mam na... O Boże, naprawdę. Nie, mam dość, patrzcie, jakie są lagi dosłownie. Mam dość tej gry, autentycznie. Mam dość w sensie Modern Day'a i walki z całym NATO. To jest Cancerus. O, tutaj nawet zostało, zostało zrobione okrążenie niemiecko jakieś tam wojska. Pyk. No i lecimy przez tą Polskę. Wiecie co, tutaj dokonaliśmy nawet takich, szczerze wam powiem, potężnych okrążeń. Tutaj pięknie armia wybita. Tutaj się wbijamy powoli, bo powoli, ale jakoś weszliśmy. Zastanawia mnie zachowanie A I, bo <clears throat> Turcy potrafią bardziej obstawić porty z Amerykanami niż swój front, e, co jest troszeczkę śmieszne, ale co, co mogę powiedzieć? Hearts of Prawda? Wszyscy się chyba przyzwyczailiśmy. Irak mi tutaj siądzie bez problemu. A tutaj to jest naprawdę takie tępe puszowanie na straty. Po prostu idziemy przez siebie i tyle, nie? Idziemy przed siebie i to, i to wszystko, okrążenia jakieś powstają, coś tu się zaczyna dziać, ci się wycofują, ci wracają, tutaj to odbijamy już bez problemu. Kanada mi się w ogóle na Archangelsk zdesantowała. To jest, ta gra to jest taki rakostan jeden, że jasny gwint. O, i Mołdawia jeszcze pada, no to tyle. Dobra, dobijamy sobie tutaj powoli Irak. E, reszta naszych jednostek pruje dalej w Turcji. Wiem, że się w pewnym momencie zatrzymają, bo nie będą mieli tyle wojska. E, tutaj to samo praktycznie. Jedna prowincja do przodu, jedna prowincja do przodu. Moje dywizje nie mają nawet kiedy organizacji sobie po prostu podbić do góry, jakkolwiek. Uch, dobra, Irak się kładzie. Dało się, zjedliśmy go. Turcja, no... Turcy też siądą, tylko problem jest z tym, że tutaj połowa dywizji musi wrócić. Ja nie wiem, czy Ruscy mają jeszcze jakieś dywizje, Request Forces, no i już nie mają, oni już mają zero. I to już w ogóle ja ich tak wyssałem z sił, że też. Japończycy jeszcze mają chyba z osiemnaście dywizji. osiem, no to... <laughs> Wszystkich tak wyssałem z dywizji, a tutaj nawet ktoś się bije. Kto to jest? A, Iran, to ochotnicy ira irańscy się tu biją. E, tu jest nawet fajnie. Ja wezmę tę dywizję i specjalnie zrobię tutaj im front. Każę im odbić Archangelsk. Świetnie. Tutaj zobaczcie, no, samotna dywizja niemiecka. Tutaj, <laughs> Jezus, nie, mam dość autentycznie. Dobra, dołożymy tu jeszcze trochę wojska z północy, niech te dywizje lecą i to zajmują, bo dosłownie tutaj oczopląsów dostanę. <laughs> I wbijamy się przez Rumunię, moi drodzy. Idzie wjazd ostry, czasami są czerwone dymki, czasami zielone. Straty w wojnie wynoszą aktualnie pięć milionów, to mam dwadzieścia i manpower mogę podwiększyć w każdej chwili praktycznie. E, niestety na war support kompletnie nic nie mam, bo tu mi spada praktycznie weekly przez bombardowanie. Dobra, Rumunia się przewraca, co zostawia nam jakieś małe możliwości przebitki jeszcze. Turcja się niedługo powinna przewrócić. Mam nadzieję, że wyjdziemy przez ten Istanbul. Proszę to zniszczyć. E, tutaj musiałem odizolować osiemdziesiąt dywizji kolejnych i rozkazać im po prostu tutaj przyjść, bo tutaj się robi naprawdę nieciekawie. E, to już powoli będziemy pacyfikować, bo tu jest dosłownie parę dywizji. Ci ciągle mi się desantują na ten, w jedno miejsce, nie? Ciągle permanentny desant w jedno miejsce, śmiechu warte. E, to jest już wybijane, a tutaj, moi drodzy, po prostu stoimy i cały czas plan odpalony. E, Polskę już praktycznie kończymy. Przebijamy się coraz dalej, ale z taką chmarą dywizji, powiem wam tak, to naprawdę nie idzie w dobrym kierunku, nie? Wiecie co, to jest tak nasrane dywizjami. Polska się przewraca, za niedługo będziemy wchodzić e, dosłownie do Niemiec. I zobaczcie, odkryłem mgłę wojny. Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest wszystko puste, wszystko stoi na tych granicach i łapie attrition permanentnie w walce ze mną. Amerykanie mają e, dosłownie, no nie mają, mają z trzy dywizje u siebie w terenie. Czajcie? Trzy dywizje mają gdzieś na homelandzie i straszne to jest, po prostu... <laughs> Nie wiem, jak wam to skomentować, bo ta gra mi ledwo chodzi już. Dobra, moi drodzy, Finlandia się przewraca po kilku, kilkunastosekundowym lagu. E, udało nam się odbić e, Sankt Petersburg. E, nasze indyjskie dywizje ekspedycyjne bez organizacji, bez niczego już starają się. Boże, ja muszę kliknąć sześć razy, żeby to szło w ogóle, nie? E, staramy się to zjeść już. Skandynawia to jest najmniejszy problem. Europa jest spoko, bo już wchodzimy praktycznie do Niemiec. Już za niedługo będziemy na niemieckich ziemiach. Ale wiecie co, powiem wam szczerze, no Chłopaki, serio. Nie da się. Naprawdę, zobaczcie, lotnictwo moje poniosło ogromne straty, ale i tak jesteśmy w stanie wystawić tyle maszyn, żeby ich rozcykać. Tutaj desanty na plecach bardziej mnie bolą niż główny front, bo tutaj gówniane dywizje muszą walczyć i to dosłownie. E, tutaj uratujemy się, bo tutaj już widzę, że to kółko zostaje coraz bardziej spuszowane, więc spoko. Wbijają mi się na plecy w Turcji, pewnie bym to odbił po czasie. E, tutaj Adana, no to ja mam. Tutaj, moi drodzy, idę prosto po Istambuł i te dywizje siądą, bo nie ma, nie ma opcji. Istambuł zdobywam i wiecie co, powiem wam szczerze, że ja bym wjechał do Europy. Naprawdę, ja bym to wygrał, nie? Serio, ja bym to zwyciężył, ale powiem wam szczerze, naprawdę, tego, ale tego naprawdę nie ma co przyciągać, bo szczerze mówiąc, no nie ma co. Tutaj ja nawet nie steruję tymi jednostkami. Wiecie, o co chodzi, bo są takie laksy, miliony jednostek na frontach, front się nawet porusz-, porusza z opóźnieniem, że to jest unnagrywable. No mógłbym to zostawić teraz i pójść na godzinę, wrócić i byłbym w Hiszpanii, serio, ale nie wiem, czy to ma sens. Bo zobaczcie, tutaj Ukraina, no to będzie zniszczone, to będzie zniszczone. E, moje jednostki już praktycznie są na terenach e, niemieckich, będziemy wchodzić do środka. Skandynawia prędzej czy później by siadła. Tutaj kompletnie nic nam nie zagraża, wszystko, wszystko fajnie, wszystko piękne, zjedzone, ale to jest tylko przeciąganie takiej katorgi, bo zobaczcie, moje jednostki już praktycznie pod Pragą, z tego będzie rzut beretem. Na U S A, gdybym chciał, to powiem wam szczerze, że jakimś cudem ustawiłbym połowę tych dywizji garnizonujących na jeden desant, poczekałbym sto dni, wylądowałbym w San Francisco i puścił plan. I to by przeszło wszystko, całą Amerykę. Więc szczerze, czy jest sens się tak męczyć? Zobaczcie, jak ten czas leci <laughs> powoli. Na takich laksach. Spójrzcie na ten czas, nie? Śmiechu warte. Dobra, wiecie co? Ja tutaj kończę ten masny odcinek z Modern Day, bo to nie ma sensu tak na siłę tego przeciągać. Możecie uznać, że nie wiem, przegrałem, możecie uznać, że się nie udało, możecie uznać, że wygrałem, whatever, nie? Ale jeżeli macie jakieś pomysły na inne propozycje albo challenge Modern Dayowe, to czemu nie? Zapraszam w komentarze. Jak coś ciekawego wyczytam, to możemy się pobawić, ale na pewno NATO jako jedność to trzeba rozbijać, bo tak to się robi naprawdę mega nudne. Dzięki za uwagę i do następnego epizodu. Bye.